Te dni płynące niby tak szybko, a jednak powoli. W obawie przed jutrem zatracam się we własnym umyśle. Te dni płynące niby tak szybko, a jednak powoli. W obawie przed jutrem zatracam się we własnym umyśle.
This is Snow
Te dni płynące niby tak szybko, a jednak powoli. W obawie przed jutrem zatracam się we własnym umyśle. A im dłużej myślę, tym bardziej boli. Smutek przeszywa duszę i ciało, bo wciąż go mało, wciąż mało. Ale wiem, że nadejdą ciepłe dni. Mimo bólu, mimo smutku idę do celu wytrwale, stosując zasady umysłu i serca i rzucam się ze skały, mając wierząc, że nauczę się latać. I lecę frunę niesiony przez los. On codzienny nowy zadaje nam cios, pokazując prawdę o życiu znikomą, ukazując prawdę o mnie szalony. Porywa mnie wiatr łamie, a jak krucha istota wiem, że pomimo swojej bezsilności mam wolną wolę i wybór zapatrzony w pascalowską filozofię. Dopisuję wersy, wierząc w siłę człowieka targanego wiatrem. Lecz co z tego, że wola, możliwość wyboru, skoro stracone już resztki honoru. Łatwiej sięgnąć do butelki piwa, niż spojrzeć trzeźwo, co życie ukrywa. Łatwiej się najebać do nieprzytomności, niż zostać zmuszonym do odpowiedzialności. Jednak łatwiejsza droga nie znaczy lepsza. To na trudnościach doświadczenie zdobywamy, to dzięki nim odporność mamy. Mocniejsi jesteśmy i w siłę ducha rośniemy.
This is Snow
Dlatego komplikować sobie życia nie powinniśmy. Jednocześnie na łatwiznę nie iść i nie padać na kolana przed losem. Honor odzyskać można, żałując za błędy. Odwagę w sobie znaleźć, aby móc zobaczyć życie bez piwa na piedestale. Wolności używać, konsekwencje ponosząc, bo na tym to polega. Bo wolność bez odpowiedzialności to swawola zwykła, niedojrzała do kontroli konieczna. Wolni, złamani, wciąż zagubieni. W wiersza wersetach poszukujemy prawdy o sobie i rad życiowych. Piszcie, co komu przyjdzie do głowy, jaśniej i raźniej, nawet to w bólu, gdy dusza przyjazna serce utula. Wolni, złamani, zagubieni, może i znający nawet życia trudy, idący przed siebie z uśmiechem na twarzy, drwiący z losu, idący mu naprzeciw, idąc prosto przyparci do muru umieramy. Wybieramy sposób umierania z głową zadartą do góry, z ironicznym uśmieszkiem, nie dając satysfakcji śmierci. Nie zabierze nam godności, a my mówimy: zabierz nam życie, jeżeli nic innego nie potrafisz. Chcę drwić z nas, lecz płaczę, bo krok ostateczny my wykonamy. Do ściany przyparci w kątach ciemności, wciąż myśl jedna, Jedna i ta sama, odejść czy zostać gwoli ścisłości. Nikt nie wie, czy to odwaga, czy rozpacz dyktuje.
Tomorrow's production available at the Market.
Śmiertelny uścisk, który ku nas frunie, wołamy go w żalu, z płuc sił cały krzycząc.
Upgrade your status today and start making hits.
Ostatnim życzeniem gardzimy to życie, które wcześniej było, a śpi gdzieś, nie krzyczymy. W ciszy rozpaczy krok ostateczny i nazbyt wielkim się echem rozejdzie. Lecz nie ma już serca, które by ogrzało osób kiedyś bliskich smutku miłosierdzie, schowana za maską bezwzględnych uczuć, tak cennych dla świata, nikt nie chce ich przyjąć. Dni jak piosenka tworzą kolejne zwrotki, prawie wszystkie takie same. Lęk, ból, bezradność, gdzie miłość? Nikt nie wie, gdy na mnie spogląda. Gdy mówię, uśmiecham się i nic nie robię niczego, że we mnie właśnie rozgrywa się wojna, której nikt nie zna. Wojna, z której jest się samemu i tylko gwiazdy rozumieją, spoglądając na mnie. Widzą mój lęk, smucą się i płaczą. Drzewa i kwiaty pytają, gdzie idę. Zawsze się boją, że już mnie nie zobaczą.